Witam w kolejnym odcinku Project Zomboid. Przemierzamy kolejne drogi, żeby dojść do stacji benzynowej. Oczywiście na start zaatakowały mnie zombie i doszliśmy do tak jakby hotelu. To jedynie się prześpię, żeby moja postać odpoczęła. Przejdę dalej. Niestety pogoda nie dopisuje, ale już jesteśmy blisko stacji benzynowej. Już jesteśmy na miejscu. Stacja benzynowa niestety zamknięta. Na szczęście dużo zombiaków nie było na stacji benzynowej. Zobaczymy w magazynie, czy nie ma kanistrów benzyny, bo zazwyczaj na stacji benzynowej właśnie można zdobyć dodatkowe kanistry benzyny. To się na pewno przyda, żeby napełnić sobie agregat prądotwórczy lub także sam pojazd, który zdobędziemy pewnie. Na stacji benzynowej znajdują się tak samo samochody, także sprawdzimy je. W pierwszym niestety nie udało się znaleźć kluczyków, ale tutaj jeden zombiak miał właśnie kluczyki od czarnego Chevroleta chyba. Więc w tym sposobem udało nam się zdobyć i benzynę od razu, i pojazd sprawny. I to w sumie za jednym razem udało nam się to zdobyć. Wystarczy tylko teraz napełnić samochód benzyną i wrócić do bazy. Po drodze też napotkałem tutaj sporą ilość zombiaków. Trzeba ostrożnie jeździć, żeby nie uszkodzić pojazdu. I już jesteśmy na miejscu. Tutaj jakieś zombie było dodatkowe w bazie, ale na szczęście udało mi się z nimi rozprawić i to tyle w tym odcinku.